Dzisiaj zajmiemy się monotypią. Jest to jedna z technik graficznych, należy do druku płaskiego, ale jest dość nietypowa, ponieważ nie wykonuje się tutaj matrycy, na którą odbija się wielokrotnie. Powstaje tylko jedna unikatowa odbitka. Żeby stworzyć monotypię, nie potrzebujemy zbyt wielu materiałów, dlatego jest to ciekawa propozycja, żeby spróbować swojej zabawy z grafiką. Aby stworzyć monotypię, potrzebujemy papier, wałek drukarski, taśmę papierową i farbę drukarską. Zaczniemy od tego, że przygotujemy sobie maskowanie naszej szyby, która będzie właśnie dzisiaj służyła nam jako matryca. Zaczniemy od przygotowania paserów, żebyśmy dokładnie wiedzieli, gdzie nałożyć farbę i potem gdzie nałożyć papier. Do tych paserów będziemy dopasowywać papier, natomiast teraz zaznaczam sobie miejsce, gdzie będę nakładać farbę. Kiedy już zaznaczyliśmy nasze pasery i miejsce, gdzie będziemy tworzyć naszą monotypię, nakładamy farbę. Zaczynamy od tego, że naszą farbę wylewamy na jakąś pomocniczą płaszczyznę, na której możemy ją rozsmarować. Bierzemy wałek i rozprowadzamy, żeby nie było żadnych grudek, żeby cały wałek był pokryty farbą. I teraz przechodzimy do pokrywania naszej matrycy. Ja sobie tu odkleję te pasery, żebym ich nie pobrudziła. Teraz położyć jedną kartkę papieru i ściągnąć delikatnie nadmiar farby. Teraz przechodzimy do tworzenia monotypii. Możecie sobie wcześniej przygotować projekt, żeby dokładnie wiedzieć, co rysujecie, natomiast nie jest to konieczne. Po położeniu kartki staramy się już nią nie ruszać, żeby nam się tu nic więcej nie odbiło. Przechodzimy do rysowania. Ja mam na tyle cienką kartkę, że widzę, gdzie położyłam sobie tutaj taśmę. Wy możecie sobie to wcześniej zaznaczyć, gdzie kończy się Wasz obszar pracy.
Teraz uważamy na to, żeby papier dociskać tylko narzędziem, którym będziemy tworzyć naszą monotypię, ponieważ każde dotknięcie zostawia ślad. Jeżeli będziemy przyciskać papier palcami tam, gdzie nałożyliśmy farbę, to te odciski po prostu zostaną. Dlatego tutaj, gdzie mamy maskowanie, jeszcze spokojnie możemy ten papier dotykać, natomiast tu już w obszarze roboczym nie za bardzo. Możemy używać różnych narzędzi w zależności od tego, jaki ślad one zostawiają. Gdy wszystko już narysowaliśmy, możemy podnosić.